Cześć, jestem mineluzer, to jest mój Let's Play Minecraft, a ze mną jest...
Po jeden.
Dokładnie, no więc co mam robić? Zaczynamy. Seria ta nazywać się będzie... Jak, ma, jak się nazywa?
Let's play. Przygody z Minecraft albo Let's Play Minecraft, nie wiem.
Let's Play Minecraft na serwerze po jeden. Dobra.
Ej, to, ej, bo już idzie noc. Ja dam time day, bo mi się nie chce.
No time. No daj laty. Wiesz co, może jeszcze trochę oddalmy się, bo już tutaj jest twoje miasto. W końcu coś tutaj już jest zbudowane.
No to, ale będziemy nie, nie, nie pójdziemy w tamtą stronę, tylko tu, na zachód.
Dobra. No to szybko.
Na wschód pójdziemy, znaczy, pomyliłem się.
Dobra, gdzie ty jesteś? Dobra. Widzę cię.
Ścinam drzewko.
Ja też. Bo nam się pewnie bardzo przyda. Potwory, mam nadzieję, tu łażą.
Ej, patrz, ja wezmę normalne drewno, ty weźmiesz... Yy, znaczy ja wezmę te drewno, to ścięte, a ty swoje przerobisz na deski i zrobimy węgiel drzewny. I kilofy i w ogóle.
No dobra.
O, poczekaj, bo tu jest jakaś... Kurwa, spadłem. Kopalnia.
A ja mógłbyś wyłączyć to i...
No ja wpadłem do niej. No shit.
A gdzie ty jesteś?
W kopalni wpadłem.
Cieka, ale, <clears throat> ale mi odpowiedź. Ja nie wiem, gdzie ty poszedłeś nawet. Gdzie ty poszedłeś?
No tutaj jestem.
No.
No to przerabiaj, zrób crafting, a ja zrobię tutaj resztę.
Dobra. Deski. Wydobędziemy sobie, nie? Coś. Wydobędziemy sobie ten węgiel, co?
Albo dobra, właśnie to się nie opłaca tak za bardzo.
Jak mam tutaj węgiel, no to wiesz, ja przykład sobie kilo zrobię. Zrobić ci też kilo?
Mam.
Dobra.
Mam dwa. No bo szybko się niszczą. Ja tu wykopę stone, zrobię te i wykopę to żelazo.
A potem się musimy stąd szybko wydostać.
A tam chyba jest wyjście, no to nie ma co się bać. Tylko że ja szłem,
No tylko, że mamy iść do góry, a nie na dół.
ja szłem i zamiast shifta nacisnąć, to ja cały czas szłem, nie?
Hmm.
O, tutaj, a nie, to ty jest.
To ja tutaj też kopię trochę kamień.
Mam cztery żelaza.
Ej, posłuchaj, tam na dole jest żelazo. Idziesz po nie?
Ta.
No to idź. Ej, dobra, pierwszą noc tutaj zrobimy?
Mam na dwa kilofy. Al, albo wiesz co?
Dobra, ale pierwsza...
Ej, y, Loser, zrób drzwi tam, jakoś to obuduj. Ładnie, żeby tu nic tam po prostu nie weszło.
Dobra, najpierw zrobię pochodnie. Cztery. Żeby mieliśmy jakieś światło, chociaż.
Ja za chwilę szybko jeszcze pójdę po... Wiesz. No dobra.
Bo tam jeszcze jest węgiel.
To dalej robimy tutaj.
Chcesz kilof żelazny?
Potem, dobra, tutaj robimy i tutaj ja już zrobię drzwi, co?
Zwi. Po co zostawiasz?
Drzwi tutaj zrobimy i potem je zabiorę.
Tutaj postawię drewno, bo...
O, brzozy widzę, że chciałeś. Do, ej, dobra, ja robię piecyk, co?
No to zrób. Bo ja już nie mam kobla.
Ja już mam, ja mam.
W tym bądź razie, no...
O, tutaj potwory chodzą, tak?
Nie.
Szkoda. Do następnym razem, gdy będziemy nagrywać, to włączę.
Później.
A ile teraz robimy? Teraz dwa odcinki, co? Może?
Dzisiaj no może zrobimy dwa odcinki, no ja wiem jak to będzie. Zdążymy chyba w godzinę, no ale dobra. No, no a nie wiem, żelazo... Masz tu węgiel jeszcze. Ej, oddaj.
Po pię- ale musimy po piętnaście minut to zrobić.
<laughs> Znowu wziąłem. No dobra.
A poczekaj chwilę, na chwilę muszę zastopować. Poczekaj.
Ale ja powyżej piętnastu.
Ty możesz?
Mogę. No powyżej piętnastu. Ty też możesz. Tam musisz ustawić tylko.
Ale powyżej piętnastu na YouTube mi chodzi, ja nie mogę.
Tu.
Jak jest na dworze?
Co?
Nie, pytam. Byłem ciekawy. Czekaj chwilę. Nie wiem. Kiedy ja piszę, czy ma... Kur... Znowu lagi mam. Straszne. Ale lag.
Masz. Trzymaj. O, diamentowy kilof.
Ny...
Patrz. Diaksowy. I redstone mam.
Ej, tepnij go do siebie. Dobra. Ciekawe, czy to jest ten prawdziwy Husiek.
Ty nie wpisuj ci. To nie jest prawdziwy Husiek.
Dobra, nieważne.
Ale on ma mały skin. Lol.
<clears throat> No. Ja idziemy z koksem.
Dobra, jestem znowu. I znowu mam lagi. No, co to ma być? A... Dobra, już nie mam lagów.
Dobra, to zaczynaj nagrywać i...
No właśnie już zacząłem.
A, no to dawaj. No to ja idę do tej kopalni, chyba jest już noc. Weź pochodnie. Nie, jeszcze dzień, no. Ale noc już idzie. Weź pochodnie.
To przed chwilę mam znowu lagi. Pochodnie. No to pochodnie to ja akurat zrobię. <laughs> Zrobiłem sobie tu set home. Ja zrobię.
Ja nie robię na razie.
Czemu?
Sobie zaznaczyłem po prostu. Waypointem na minimapie. O, tam jest węgiel.
O, dobra. Ty, słuchaj, masz, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Masz tutaj trzy pochodnie, ja wydobędę ten węgiel, a ty idź. Jaki husiek to jest?
Dobra, no to gramy, dawaj. Masz, daj mi węgiel.
Chryst...
Loser.
No już, przechwilę, bo ja muszę... Dobra, Krystian.
dwadzieścia osiem X D.
To ty mi dyktuj, ale się nie te...
Jak tam? Jak tam rozmowy? Cicho bądź.
Mhm.
Jak to dam na Skype do rozmowy. Że laguje.
Chrys...
Krystian dwadzieścia osiem P L. Nie, X D.
No. Ty go już dodajesz, tak?
Nie, nie ma nikogo takiego. Czekaj, Krystian X D dwadzieścia. A, to źle napisałem. Kurde!
D.
Mam go.
Ja też.
Krystian Leśniak. Leśniak. Ło. To ja go dodam do rozmowy, bo ja, wiesz.
No. A, znowu lagi mam. Dobra.
A ja nie mam. <clears throat> Gadamy już całą godzinę. Kogo ty dodajesz? Koloseum normalnie.
A przez chwilę. Sorry ludzie, że przez chwilę zapomniałam nagrywać, coś mi wyłączyło przypadkiem. Dobra, gdzie ty jesteś? Ło.
No chodź tutaj, patrz, tu jest normalnie koloseum jakieś.
Wow.
Ej, już nie mam pochodni. O, złoto, lol! Złoto.
Podaj na YouTube.
Złoto tu jest, e. Żelazo. A nie będę żelazem kopał.
Mhm.
Ej, diament, lol!
Gdzie ty jesteś?
No bo tu pełno rzeczy jest normalnie.
O, węgiel następny.
Mam pięć diaksów.
Fajnie.
Lol. Cztery złota, dwa żelaza i pięć diaksów już znalazłem.
Dobra, chyba już jest prawie noc, wiesz? Muszę ci powiedzieć. Ja idę do góry.
O, tu węgiel jest. O, żelazo. Żelazko. O, spytaj się.
By Husiek chciał z nami nagrywać, byłoby fajnie. Nie?
No.
Jeżeli to jest oczywiście ten prawdziwy. O!
Nie jest Husiek prawdziwy. No po prostu, nie wiem, to nie jest Husiek prawdziwy.
Skąd wiesz?
Husiek nie gra na serwerach, tylko z Madzią na serwerze grają.
Wiesz, mi ostatnio na serwer kolegi wszedł prawdziwy Husiek.
A jeszcze na swoim, na swoim gra jeszcze. Jeszcze tylko na swoim gra. O, znowu żelazo nie widziałem.
Dobra, chodź, bo już jest prawie noc.
To co?
To chodź może.
Ja tu po ciemku chodzę i się nie boję. Znowu żelazo.
Czyli mi ktoś na Skype'ie coś napisał. Tylko ciekawe kto.
O, mam węgiel, to sobie zrobię pochodnie.
Dobra. I ktoś znowu napisał na Skype'ie?
To nie czytaj. Powiedz, że nagrywasz.
No wiem. Za chwilę pewnie ktoś będzie dzwonić. Nie. Dobra.
Gdzie jesteś?
Ja w domku. Ja, ej, na, ja na... Ale ty masz na serio czternaście?
Nie, trzynaście. Źle napisałem. O, redstone, lawa, alhard.
Mm.
Dałem mu.
Dobra.
Się tepam do ciebie, bo się zgubiłem.